Ja utrzymam widzowie, z tej strony Kebus i witam was serdecznie. No muszę zrobić o tym film, bo przez noc to, co się stało z Mongołami i The Mongols, to jest banger, no banger, dlatego zasługuje to ewidentnie na osobny film. E, zapraszam do oglądania. Zaproszę was na stronę skinsmonkey, gdzie swoje skiny wymienicie, bo tutaj z moim kodem, czyli z kodem Kebus, odbieracie sobie bonus darmowy pięć dolarów przy tradzie powyżej stu dolarów oraz bonus do samego depozytu, do samej wpłaty trzydzieści pięć procent, także serdecznie was zapraszam, wbijajcie na stronkę, bo link znajdziecie w opisie. Zobaczcie sobie, że tutaj na filmie wczorajszym mamy jeszcze pułap siedemdziesiąt dwa, siedemdziesiąt trzy złote, jest to jeden buy order, później jest siedemdziesiąt. E, wpiszmy sobie. Boom. Nie ma w ogóle, yy, nie ma w ogóle listingów na, na złotą naklejkę, nie ma. E, cena to jest od stu powyżej i to są buy ordery. E, także jest to banger. Gdzieś trzy sprzedane za sto dziewięćdziesiąt siedem złotych, czyli prawie za dwieście. No i taka naklejka, zobaczcie w ogóle na papier. To jest papier, trzy złote. Jakby no, ja nie wiem, co mam powiedzieć. Ktoś mi napisał, że być może jest to manipulacja. Nie wykluczam tego, nie chcę się zagłębiać jakoś w przyczynę tego, e, która najprawdopodobniej nie jest czymś oczywistym, mm, ale no jest to, jest to co najmniej dziwne. No nie spodziewałem się tego. Narodził mi się też w głowie nowy pomysł, czy nie otwierać kapsuł na potęgę w nowych eventach i e, nie zaśmiecać rynku naklejkami właśnie. E, w sensie to by było ciekawe, bo jakby mi się na przykład taki Mongols udało wypolować, to bym sobie je po prostu sprzedawał e, po tych buy orderach i no na pewno, no może nie na pewno, ale wtedy jest duża szansa, że da się na tym zyskać. E, także opening w dniu wyjścia następnych naklejek jest niewykluczony i bardzo możliwy. Także jest to coś, co muszę wziąć pod uwagę, bo już zaczynamy się uczyć na tym evencie. No jest to naprawdę banger. Widziałem też z takich ciekawszych rzeczy, że Vitality jest dosyć drogie. Eee, tak, złote Vitality, tutaj też mamy nieźle, też powyżej stówki na luzie. Holo też mocno. O, papier to tak w miarę w normie. No ale ci Mongolsi, no powiem wam, że bardzo mnie to ciekawi. Bardzo mnie to ciekawi. No w każdym razie uważałem, że to zasługuje na osobny film. Obserwujcie sobie naklejki, bo, bo dzieje się. E, tylko trzeba szukać. Trzymajcie się. Yo.